Hej widzowie, dziś będę rozmawiała na temat nowych hakerów. I czy one istnieją, czy nie istnieją. Dobra, więc tutaj mam filmik z tym.
O nowych hakerach na Roblox? Dwa dni temu w popularnych grach takich jak Murder Mystery, Brookhaven czy Dress to Impress wiele graczy spotkało nowy gang baconów hakujących ludzi z Robuxami. Mają oni czarny strój z bekonowymi włosami. Nazwy tych hakerów zwykle zaczynają się literą S, a kończą się rzędem cyfr. Jeśli masz strój kosztujący dużo Robuxów, to hakerzy celują w twoje konto i je hakują. Wtedy może pojawić wam się komunikat disconnected. Aby zabezpieczyć się przed hakowaniem, wiele ludzi zaczyna zmieniać swoje awatary na te podstawowe. Żeby jeszcze bardziej zwiększyć swoje bezpieczeństwo, ustawiają swój katalog kupionych rzeczy na prywatny. Jestem ciekawa, co wy o tym myślicie. Czy graczy Robloxa faktycznie atakuje fala hakerów, czy jest to jednak jedynie plotka rozdmuchana przez społeczeństwo?
Już jestem w Roblox. I na przykład większość moich znajomych ma zwykły skin, swój awatar i nie dostali bana. Na przykład mam tam kilka znajomych, co ciągle grają w takie gry jak na przykład M dwa i Brookhaven. Więc nadal ich nie zhakowali, a oni mają tam zapewne jakieś tysiąc Robux skiny. No dobra, no to spróbuję wyszukać jakiegoś. No nie no. No dobra, no to nikt tu nie jest w ogóle podobny. No. Pierwsza osoba. Zobaczę, jakich ma znajomych. A, no to ciekawe, czy chociaż istnieje. Y.
No dobra, tutaj ym, siedemnastego marca, a nie. Nie wiem. Nie pamiętam. A tutaj? No nie ten, ten sam dzień, więc dla mnie tam nie istnieją w ogóle. Bo w ogóle nie gram z żadnym nigdy, nawet na innych kontach. Grałam jeden raz z jakimś tam hakerem, no ale on po prostu se latał. I nie ban- zbanował mnie. No i możecie dać mi obserwację na Robloxie i dzięki za oglądanie.